Podsumowanie ostatnich 3 miesięcy. Witajcie, widzowie. W ostatnie 3 miesiące opublikowałam dla Was 123 filmiki, na których dzielę się doświadczeniem i wiedzą związanymi z kopalnią węgla kamiennego i na których jem i testuję kebaby. Spełniłam swój najtrudniejszy cel, zdałam prawo jazdy za czwartym razem testy i za pierwszym razem jazdy. Już w tą sobotę jadę po swój pierwszy samochód. Kolejnym celem, który zrealizowałam, stworzyłam swoją własną bluzę, z której jestem mega zadowolona i za niedługo będę miała ich jeszcze więcej i będę mogła nawet się z nimi podzielić z Wami. Widzowie, koniecznie pod filmikiem napiszcie, co udało Wam się osiągnąć przez ostatnie 3 miesiące. I zaobserwujcie mój profil, żeby dowiedzieć się, jaki kupiłam swój pierwszy samochód.